Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj przyszła paczka ze Scrummy. Nie jest to materiał sponsorowany, ani nie jest to lokowanie produktu, tylko Scrummy według mnie jest to sklepik, który najbardziej sobie radzi, najlepiej sobie radzi, jeżeli chodzi o, o swój marketing i zasięgi w tego typu produktach, czyli produktach z całego świata różnego rodzaju, kwaśnych, mega słodkich, mega dziwnych, mega ostrych. I stąd zdecydowaliśmy się na to, żeby wziąć taką paczuszkę. I co my mamy w tej paczuszce? A w paczuszce czeka nas dzisiaj dwa razy spicy w takiej formie. Ja chcę spróbować tego. Ostatnio był test trzy razy spicy w normalnej formie, czyli takiej zupki chińskiej. Jestem ciekawy, czy jest różnica pomiędzy tamtą zupką a taką, ale mamy dwa razy spicy, zobaczymy. Według mnie mnie to bardziej paliło jak trójeczka. Mamy hot mamę, czyli pikantnego ogóra. Mamy kwaśnego ogóra, bo ja za kwaśnym też jestem. No więc będziemy to testować. Takisy, które są niby najbardziej ostre. Zobaczymy. I trzy gumy też niby super kwaśne. Taki teścik pójdzie razem. Dobra, czekamy, aż nam się e, zaparzy zupka. To się trochę, znaczy wszystko jest to samo w środku, trochę inaczej się ją robi, bo tutaj tylko się nalewa wody do poziomu linii i czeka cztery minuty, więc nie trzeba tego gotować sześć minut, odlać wodę, zabrać te... Zobaczymy. Moim zdaniem zdecydowanie prościej się to robi. No w międzyczasie może spróbujemy coś kwaśnego w oczekiwaniu, więc teścik kwasowości. Nigdy wcześniej tego też nie próbowałem. Mhm. Nuclear Strike. No reaction. To próbujemy takisa. Jeszcze ogóry czekają. Ogóry też mam zjeść wszystkie. Są takisy. Wiecie co? Reklamują je jako mega ostre. Limonka z chili. Szczerze, lejsy, te grube lejsy karbowane o smaku właśnie limonki są ostrzejsze. Więc sorry takis, ale nie popisałeś się. Jak macie coś, co można zjeść takiego bardziej jeszcze ostrego, wpisujcie w komentarzu. Dobra, jestem gotowy. Tak to wygląda. Prościej się robi, szybciej się robi, wygodniej się robi. No zobaczymy, jak dwójeczka poczesze po ostatniej tróje, trójeczce.
No i jest smaczna. Ale czyżby doszło do adaptacji? Koniec. Ech. Tak, podtrzymuję to. He. Dwójka bardziej pali jak trójka. Nie wiem, co tam spieprzyli, ale to mnie bardziej pali. No to przed nami test ogórasów Hot Mama i Warheads. Oczywiście zacznę od y, ostrego. O, ale to już trzeba na talerzyku. No, zobaczymy, jak to, co tam. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. O! Żeby się nie wylało. Podobno też ma być ostry. Jaki ogór. Nich nie zmieści mi się cały do ryja. Ja nie mam takiego ryja. Dobra, ta zaprawa zalewa. <coughs> No chyba nie będzie tak źle. Mm. Niby ogórek z U S A. Niby fat free, low calories, low carb, gluten free. Ciężko, żeby tu był gluten. Mm. Wiecie co? Chyba nasze polskie ogórki z papryczką są lepsze i ostrzejsze. Ja tu w ogóle nie czuję ostrości. To tyle. No to nie ma co się dalej z tym męczyć. I was przede wszystkim. Teraz kwaśny. Ten Hot Mama. O, chyba jak ona jest taka hot, ja się nie dziwię, że ona jest sama na tym obrazku. <clears throat> No, przy tym nie ma nic, że jest low, gluten free. Dobra, jak obstawiacie? Jest kwaśny czy nie jest kwaśny? Żebym się nie zawiódł. No teraz troszkę mnie pali Hot Mama, ale to troszeczkę. Dawaj Warheads. To już ma miało jakoś kwasić.
Przy końcówce. Tak jak przy końcówce Hot Mama, tak to przy końcówce. Nie wiem, może to trzeba od dołu jeść, a nie od góry. Ale no reaction.